Tylko kurde, ja nie wiem, co ona gada. No siemanko, uszanowanko, z tej strony Tomi and welcome back to najstraszniejsze filmiki w internecie. Dzisiaj sobie obejrzymy 360 VR Video Ghost in the Bedroom. Pojawiło się coś nowego na YouTubie, także ja zakładam Homido, załączam tutaj tryb cardboard i napierdzielamy. Zobaczymy, o co teraz tutaj chodzi. Zobaczcie, jesteśmy kurde w jakimś... O. Jesteśmy w jakimś pomieszczeniu, kuźwa. Jak ja już widzę tutaj taką lalkę, to ja wiem to, że może być coś z tym źle. Zobaczcie, ja nie nienawidzę takich rzeczy tam. Dobra, ja lubię, to jest chyba już jakiś, nie japoński, ale azjatycki horror, tak mi się wydaje. Ja najbardziej je lubię, bo one są najbardziej takie przerażające, one nie są takie straszne, żeby wystraszyć.
我是玛丽，还记得我吗？
To jest chyba tajwański albo indonezyjski, tak mi się wydaje. Koreański nie, japoński nie, ewentualnie to może być też chiński. Nie ma tutaj żadnych...
现在要去找你喽。
Okej, czyli to będzie chyba jakiś indonezyjski, tak mi się wydaje. Nowozelandzki raczej nie. Ale już...
你是谁啊？不要再恶作剧了。
Na WhatsAppie się nagrywasz, ja? Okej. To może być chiński.
在一楼啦。
Dobra, gdzie my tu jesteśmy? Ta lalka mnie tutaj straszy. To tutaj. To jest najgorsze po prostu. To jest najgorsze. O. Co jest grane? Muszę się razem z nią gdzieś tam odwracać, czy jak? O. Ja nie wiem, co ona tam powiedziała przez tego WhatsAppa. Ale ja wam powiem, że te filmiki na YouTubie, te 360 stopni horrory są bardzo dobre. Kto to jest? Czy to jest jakiś duch, czy co to jest w ogóle? Nie gaś światła. Tylko nie gaś światła. To jest jakaś torba. Kuźwa, myślę, że ktoś... Jezus Maria. Kto teraz będzie dzwonił jeszcze? Kto teraz jeszcze będzie dzwonił? Tu jakiś telewizor, kosz, coś tam. Tu jakaś lampa znowu. No odbierz, odbierz, odbierz. Nie bój się, odbierz. O.
Ta lalka mnie tu straszy, to jest najgorsze. No. I kto...
我在你家门口，我现 在要进去喽。
Jezus Maria, nawet... Tylko kurde, ja nie wiem, co ona gada. To jest właśnie najgorsze, że ja nie wiem, co ona gada, to jest najgorsze, no. Powinniśmy wiedzieć, jakiś subtitles powinien tutaj być. Jezu! O, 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 ktoś tu wszedł. Shit, zmieniła się kamera. Jestem razem z nią w łóżku. To mi się podoba. To mi się podoba. <laughs> O, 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 o. No i to już koniec był? To już jest koniec? Ja chcę to jeszcze raz zobaczyć. O co teraz tutaj chodzi?
我在你家门口，我现在要进去喽。
Dobra, no to my teraz jesteśmy razem z nią w pokoju. Czy tutaj coś się pojawi, czy co? Wow! Wow! Ja pierdzielę, teraz to ja się przestraszyłem, ty. Teraz to ja się przestraszyłem. Teraz to było okej, dobrze, że jeszcze raz sprawdziłem, o co w tym chodzi, bo teraz to ja się przestraszyłem. Dobra, mam nadzieję, że wam się takie serie podobają. Jeżeli nie, to zapraszam was do innych moich serii. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz, no i widzę cię w następnym video. Na razie dzięki, cześć! Co teraz się stało? Nie! O, co to jest? Co to jest? Co to?